Czym jest drop S M P, nie muszę nikomu przedstawiać. Z nowości, jakie zostały wprowadzone na drop S M P dwa zero, to dodatkowy atrybut, jakim jest zręczność, która im jest większa, tym mniej czasu potrzebujemy na zregenerowanie sił po oddaniu hita, a dodatkowo zostało dodane kilka customowych itemków, o których dowiecie się później. Co do mapki, jest ona w stylu zimowym, gdzie wszędzie panuje chłód i wieczna zmarzlina. Nie zapomnijcie zasubskrybować mojego kanału oraz zostawić like, a teraz zobaczcie, czy udało mi się zdominować serwer na starcie.
Wydaje mi się, że drop S M P sezon drugi <laughs> może zostać rozpoczęty za trzy, dwa, jeden, start!
Dobra, lecimy! Dobra, co jest?
Oddawaj to! Oddawaj!
Nie, to moje.
Pikachu ma drop, trzeba go ubić, polecam.
Niedaleko spawnu znajdował się outpost, do którego chciałem się udać w celu zebrania bloków pszenicy, aby w późniejszej fazie przygotowań było nam łatwiej z jedzeniem. Dlaczego mówię nam? Ano dlatego, że tak jak na poprzedniej edycji ugadałem się z Felipezem, aby trzymać się razem. Wracając do tematu outpostu, to przewaga liczebna pillagerów lekko mnie przeraziła, więc postanowiłem na chwilę ukryć się w ziemi.
Dobra, on jeszcze nie wie o tym, że zaraz umrze, nie?
Ty no. Ej, dobra, to sojusz, to sojusz, jeden, dwa, trzy na czacie.
Ej, bo jakaś śmieszna sytuacja, panowie, w ogóle, bo ja ginę, bo... <laughs> Panowie, ja mam dziewięćdziesiąt procent!
Ja mam insygnię w razie co jedną też.
Ja też mam dziewięćdziesiąt procent.
Panowie.
Czajcie, że wpadłem do dziury z piglinami, bo pigliny do mnie weszły!
Mam
Ej, to jest kopalnia, jest, widzę kopalnię. Ej, dobra, panowie, ja będę, ja będę
bardzo.
Ja mam trzcinę, trzcinę.
kopał. Ja będę, panowie i panie, ja będę kopał, a wy może jedzenie mi zmotajcie, co?
Ja okej.
Tak więc jak słyszeliście, podzieliliśmy się obowiązkami, ja za zadanie miałem kopać żelazo na sety, natomiast Felipeza i Zufi zaczęli przeszukiwać mapę w celu zdobycia jedzonka wraz z jakimiś O P na start itemkami. Pewnie jesteście ciekawi, co z moim dropem, który wypadł po mojej śmierci. Spokojnie, spokojnie, do tego zaraz dojdziemy.
Wither miecz?
Tak, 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 że...
Co?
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 Kto ma Wither miecz?
Znaczy nie. Y
Jajco Wither miecz ma, what?
Nie, Cedi została zabita przez ten miecz.
A,
No ta właśnie, jajco ma.
Panowie, otworzyłem dropa, po mojej śmierci wypadł mi emblemat siły i shulker box.
Ej, właśnie!
Naprawdę?
Ty, ktoś...
Misiek, ty.
Ty, ja zapomniałem, ty, mojego dropa muszę znaleźć.
Jakieś
Ej, dobra, jestem w swojej... Jest mój drop! Jest mój drop!
Co ty gadasz? Otwieraj, otwieraj!
Ej, kochaniutki, zanim zobaczysz, co mi wypadło, to chciałbym cię poinformować, że już niedługo na moim serwerze Minecraft będziesz mógł pograć w Bed Wars oraz na nowym trybie M H C. Jest to nowy tryb, w którym za rozwalenie jednego bloku otrzymujesz randomowe itemki. W skrócie, farmisz itemki, a później się napierdzielasz. Mam nadzieję, że się zobaczymy na serwerze, a teraz wznawiam ci film.
Otwieraj, otwieraj!
Otwieraj, otwieraj!
Diamentowa zbroja! Zbroja szczęścia i insygnia!
Ale jaka?
Emblemat szybkości znaczy się, sorry.
Klasa, Klasa!
Itemy, jakie udało mi się dropnąć, dawały mi przewagę nad resztą graczy, ze względu na to, że nikt na ten moment nie posiadał lepszej zbroi. A tak naprawdę to nie wiem, czy ktoś miał lepszą zbroję. Mówię tak, żeby ludzie myśleli, że jestem dobry. Mam dużo żelaza.
Ja mam lawę paulkę.
Git, git,
Kop, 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 kop. Bo speedrunujemy po smoka, panowie, tak?
Mam lawę pulkę
Tak, tak, tak.
A, no to czemu mi nie mówisz?
Tak, tak, tak,
Mam siedem żelaza jak coś.
Jezu, jak dobrze coś zjeść.
Mam dziewięć żelaza. Po wykopaniu wszystkiego, co się dało, poszedłem szukać kisielka, który miał dla mnie jedzenie. O, ej, kolejna jaskinia, mogę nam zebrać kolejne żelazo, jak chcecie.
Ty, dobra, no to może się podzielmy, że po prostu osoby, które są na powierzchni, niech idą, a wy idź, idźcie kopać z kis-
Kisielek, gdzie ty jesteś?
Ja jestem, ja jestem w kopalni, ja kopię, nie?
No ja
Dobra, dobra, to, to ja z Zufim idziemy do Netheru, dobra? A wy kopcie, a wy kopcie, my spróbujemy ogarnąć fortecę jak najszybciej.
Dobra. I tym sposobem podzieliliśmy naszą drużynę na dwa oddziały. Pierwszy, czyli Felipeza i Zufi miał za zadanie szukać fortecy w Netherze, a drugi oddział, czyli ja, Plumi i Kisielek, kopaliśmy surowce dla naszej drużyny.
Proszę.
Dziękuję bardzo. Ej, i to jest taka głęboka ta jaskinia. Zaraz będziemy mieli diaksy, nie?
O kurcze. Rozbiliśmy bank.
O kurde, Felek. No, mamy...
No i teraz jackpot.
Nie no, teraz dominacja jest.
Ja.
Jak już to wykopiemy i to przepalimy na szybkości, jest istna dominacja.
Przepalimy, będzie... Będzie no...
Wszystko do tej pory szło po naszej myśli. Zbieraliśmy sporo ilości żelaza, mieliśmy jedzenie, drugi oddział podbijał Nether, dzięki czemu wychodziliśmy na spore prowadzenie na tle innych drużyn.
Chciałbym ci podziękować, że razem możemy pokonywać te przeciwności losu. Proszę, podaruję ci te róże, które symbolizuje naszą współpracę.
Bardzo dziękuję. Bardzo dziękuję, bardzo dziękuję. Skąd ty wiesz, skąd ty wiesz, jak ja mam na imię?
Kurde, panowie.
Stary, ja wiem więcej niż... niż wiesz.
E, wioska, wioska jest!
Jo, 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 jo.
Lutuj, lutuj.
Tylko pytanie, czy ona już nie... Ona już, Xertex już sw swój nos wetknął, coś czuję, wiesz?
No na pewno, na pewno, czuję to.
Ta, już szyby są tutaj... A nie, nie są rozwalone. A może, może coś tu będzie.
Sertek zuniucha.
O, stary! Tu są te!
Jackpot?
Stary, wbijaj tu, wbijaj tu, wbijaj tu! Naszym celem w kolejnej kopalni było zebranie dużej ilości złota na bardzo potrzebne na start refile, które zapewnią nam przewagę w walce z potencjalnymi wrogami. Oczywiście szukaliśmy także w dalszym ciągu diamentów oraz żelaza. Dobra, to już żelaza na razie więcej nie zbieram.
O! Wardenowy ten biom.
Co ty gadasz?
Oj.
Wardenowy biom.
Tam można nawet koksy, tam, tam koksów pełno można znaleźć, tylko trzeba uważać, na shifcie chodzić najlepiej, bo jak się warden zrespi, to
Yy, koksy, właśnie. No.
No.
przewalone. przewalone.
Pomimo tego, że kopalnia wyglądała tak, jakby zaraz miała nam sypnąć diamentami, w rzeczywistości było całkowicie inaczej. Dlatego za cel obrałem sobie dostanie się do Ancient City.
Czemu mam ciemno przed oczkami?
Widzę diamenty! Widzę diaksy! Idę po nie, tylko ja muszę, stary, tak po cichu. No i normalnie w świecie, stary, dwa diamenciki się do mnie uśmiechają.
E, oglądałem filmy, jak to wykorzystać w mechanizmach i to było dosłownie...
Tak, wiem, ja robiłem ten mechanizm. Dobra, mamy to, mamy to!
No.
Wszystko szło wręcz wspaniale. Każdy spełniał swoje zadania na sto procent, aż wydarzyło się to. Jak coś, to tą wodą płyń do góry, potem nie wiem, ja... O nie, Zufi!
O kurwa, nie.
O kurde!
Panowie,
Panowie, jest problem.
Stre... Co się stało?
Czemu?
E,
rodziliśmy się.
No.
ja poszedłem do y, Bastiona, tak?
No?
Mhm.
No i była taka akcja, że Piglin z drugim Piglinem zrobił mi, można powiedzieć, takiego. No i <laughs> wiesz, we dwójkę się rzucili na mnie i wpadłem do y, lawy.
No i w tym momencie nasze zadania zmieniły się o sto osiemdziesiąt stopni. Przy portalu, który stworzyli Felipeza i Zufi, przekazałem itemy Zufiemu, który przybiegł do nas od spawnu. Następnie ja z Kisielkiem mieliśmy za zadanie szukać fortecy lub niebieskiego biomu w Netherze.
Ej, no nie, no jest totalny przypał, nie?
Nie no, jest mega przypał, bo ja nie mam drewna, nie mam kilofa.
Tak jak słyszeliście, zaczęło robić się troszeczkę niebezpiecznie, a do tego ponownie zginął Zufi.
Ja pier... No zaraz wyje... Wyjeba się.
Nie no. Ty, panowie, ja mogę spróbować przejść przez portal ten, w którym Xertex uciekał. Dobra, dobra, przechodzę przez ten portal, cicho. Zobaczymy.
Dawaj.
Będzie dym?
Nie powiem.
Ale oni są w, oni są w nederze, oni są w nederze, nie?
Nie ma tu nikogo, nie ma nikogo. Podczas przepalania złota w nederze Felipeza w końcu znalazł fortecę, co dawało nam podobną przewagę nad innymi drużynami.
Mam fortecę, jest!
Tak?
Wracamy, wracamy!
Jest, jest!
Wy
Perły?
Assassinek Shift!
musicie perły.
Kto?
Assassinek Shift!
Kto?
Mikiu, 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 Mikiu.
No jak Mikiu walić Mikia, to w ogóle nie problem.
Zabij, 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 tak?
Panowie, to wy ich może...
Ty? Z kim?
Oni, pamiętajcie, że...
Ze wschodem! Cyfer jest diamentowy i żelazny i jest na protectionach.
Oni, oni są zenchantowani, pamiętajcie.
Tak!
Ej,
Patrz on.
Dobra, Kiślu, zwijamy, zwijamy, po prostu stąd zwijaj.
oni są we trzech, we trzech.
Uciekamy, aby ich zgubić. Po ucieczce, yy, to znaczy podaniu forów naszym przeciwnikom, zacząłem zabijać endermany w celu pozyskania pereł potrzebnych do zlokalizowania i aktywacji portalu. Wracając, byłem już totalnie bez jedzenia, a w dodatku miałem tylko półtora serca. Teraz się pewnie zastanawiasz, co mógł zrobić taki doświadczony, charakterny wojownik oraz taktyk wojenny jak ja. Oczywiście czekałem na pomoc mojego sojusznika Felipezy, aż przyjdzie do mnie z jedzeniem i będziemy mogli wrócić do normalnego świata.
Siema!
Daj żarcie, siema!
Masz, dwa ci dam.
O, stary, półtorej serca mam. No, o.
Dobra, słuchaj mnie. Mam wszystko. Możemy iść sami do endu, zanim oni przyjdą.
Ja też.
Tylko to jest kwestia czasu. I robimy to czy nie?
Robimy, stary, no musimy, musimy podbić to, no. Popatrz na mnie.
No, patrzę. Słucham.
Stary, to jest ten moment.
Asasynek.
To jest ten moment, w którym...
Masz żarcie, bo umrzesz.
Dziękuję. Ej, no nie! Zepsułeś taką piękną chwilę, jeszcze raz. Stary, to jest ten moment.
No.
To jest ten moment, w którym myślę, że jesteśmy znowu w ciężkiej sytuacji i musimy podpisać pakt krwi.
No. Krysowej.
Po ponownym podpisaniu paktu krwi wybraliśmy się w poszukiwaniu portalu do Endu, a przy okazji zgarnęliśmy Plumiego, którego spotkałem na swojej drodze.
Lecimy do endu, chodź, będziemy, będzie bitka, będzie bitka, chodź, leć, le,
Dawaj, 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 dawaj!
Dobra, ja spadam.
leć za synkiem, Northwest cały, cały czas. O kurde.
O kurde.
Oj, oj.
Mamy takie jedno. Ej, oni nie są na to przygotowani też. No patrzcie, nie?
O kurde.
To jest najbliższy. Nie, nie, nie możemy za to wyjść. Dobra, panowie, przepraszam was, ale panowie, dajcie mi, daj, daj mi klatę, diamentową, muszę tam sam iść.
Serio? Tak mama tak mocno bije?
Stary, wy musicie ogarnąć ten emblemat, to redstone, redstone, nie?
O kurde. Nie masz...
Proszę, daj mi klatę, swapnijmy się, się klatą, stary, na tę walkę, dobra?
Dobra.
Powodzenia,
Dobra.
To poszu-
pan, panowie, powodzenia.
Dobra, dzięki.
powodzenia, powodzenia. Szukaj tam, jak coś to ten.
Powodzenia, stary.
Dobrze, ale to szczerze działa na naszą korzyść w, w miarę.
Tak jak widzieliście, portal do Endu był poza borderem, przez to tylko Felipeza mógł go odnaleźć, a później zgładzić smoka. Ja i Plumi za ten czas eksplorowaliśmy kopalnię, aby wymaksować nasze ekwipunki.
Ja to ogarnę, tylko żeby
Siemano.
Dobra, siema.
nie mogę, nie mogę tam stać, żeby tam, tam nie pluł.
Ty mały, mały.
Ja cię kręcę, jaki stres.
Dobra.
Dobra, my idziemy szukać diaksów, tylko jest taki problem, że już nie mam żarcia.
Jedna czwarta smoka, prze, przepraszam, że wam przerwałem, jedna czwarta już.
Dobra, dobra.
Dobra, ja, ja muszę uderzyć Endermana jaki, jakiegoś.
Brawo.
Czekam na perch, teraz go zbiję do połowy, jeszcze wolno to idzie, bo robię to mega safe, nie? Dobra, jedna piąta H P ma.
Brawo, brawo, brawo.
No robię! No została mu jedna dziesiąta jakoś.
Mogłem ci dać, stary strz... <gasps> Diamenty mam!
Let's go!
Klasa, dominacja, nie?
Tak jest! Wracamy, panowie, do gry. Tylko jeden diaks to był.
Trochę bieda, ale lepsze to niż nic.
Lepsze to niż nic.
Skuszy na bezpiecznie. Walę go. Mam! Mam!
Jest!
Mam! Mam!
Nice.
Nice!
Nice.
Mam!
Dominacja, dominacja, panowie.
Mam, na spokojnie, na spokojnie, mam!
Po upływie kilkudziesięciu minut wraz z Plumiem przyszliśmy eskortować Felipezę na spawnie.
Siema, dawaj.
Daj jajo, daj jajo, daj jajo!
Daj, masz.
Bajo jajo.
Tu, mamy tu!
Teraz musisz się dogadać, który bierze lewą stronę, a który bierze prawą stronę.
Ja wezmę prawą.
Dobra, to ty prawą, tak?
Tutaj muszę lewą.
Proszę. Coś takiego, ty bierzesz lewą, proszę.
O proszę!
Proszę.
Uuu.
Co tam masz?
Uuu.
To tak trzy cztery.
Co tam masz? Nie no, oddaj to.
<laughs> Tak było, tak było, tak.
Nie no.
A, a ja nie mam nic, panowie, dałem wszystko, co miałem.
Przez następne trzy godziny byliśmy w Netherze, zbieraliśmy jedzenie, zabijaliśmy endermany, a to wszystko po to, aby zdobyć emblemat odporności na border, aby udać się do End City po elitry. Ja mam te dziewięć bloków redstone'a.
Ty, no nie gadaj, że masz dziewięć tylko.
No, ale przecież jeden jest na jedną emblemat.
A ile pereł?
Cztery.
Ja.
Yy, ze, ja, ja będę miał może ze trzy bloki redstone'a, bo coś tam też zbierałem.
Tak, słuchaj, no ale to, to jednym emblematem się nie przyjedziemy.
No cztery perły. Łącznie dwanaście pereł.
No jak dwanaście?
No musimy mieć dwanaście pereł, żeby na nas wszystkich.
No ja mam trzy.
Ja mam trzy.
Plumi, ile masz?
No przecież...
Nie.
Ej, ja byłem pewny, ja byłem pewny, ja byłem pewny, że
Że?
Że to trzeba...
potrzebna jedna perła.
No nie. Cztery perły.
To ja nawet tyle Blaze Rodów nie mam, ja mam sześć Blaze Powderu. Dobra, panowie, proponuję na, na naszą wyprawę przełożyć do jutra.
Zróbmy to. Czyli my tu siedzimy.
Po nic.
Następnego dnia otrzymałem od Felipezy elytrę, natomiast później przefarmiłem pół dnia z Zufim, aby mieć netherite'owe itemki wraz z najlepszymi enchantami. Po kilku godzinach Cyfer zaproponował nam, że w zamian za dwie książki mendingu przyniesie mi i Zufiemu po dwie elitry. Było to dla nas bardzo opłacalne, ponieważ mało osób na dropie mogło pozwolić sobie na elitry. Chwilę po tym zaproponowałem Agzekowi elytrę w zamian za oddanie mi swojego życia. Agzek, słuchaj, mam dla ciebie niepowtarzalną, jedyną w życiu okazję. Widzisz to?
No, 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 widzę, widzę.
Krótka piła. Chcesz?
Tak.
Musiałbyś dać mi się zabić. Jeden dropik. Dla kolegi.
Dla kolegi.
Mogę ci dorzucić pół staka jedzonka.
O, okej, okej, dobra.
Dobra. Spoko, ja ci pomogę, stary klient, nasz pan. Masz nawet tutaj trzecią. Jesteś gotowy.
Tak.
Dziękuję bardzo. Chcesz zobaczyć, coś z ciebie dropło?
No, no.
To pa, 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 pa!
O!
<gasps> Spowalniający topór i insygnia odnowienia. Elu! Dziękuję bardzo. Trzymaj się. Cześć.